Jesteśmy teraz przy muszli koncertowej w Parku Miejskim w Tarnowskich Górach. Ostatnio w sieci opublikowano materiały, które pokazały, że miejsce to jest bardzo zaniedbane. Jakie są plany miasta na to, aby zagospodarować park miejski?
Ja tylko rozróżnię dwa słowa. Zaniedbany, a zanieczyszczony to dwa różne słowa. Zanieczyszczony, rzeczywiście ten teren był skandalicznie zanieczyszczony, ale to niespecjalnie wynika z działań miasta. Miasto ma plany związane z parkiem miejskim. Przypominam, park jest jednym z ponad 20 atrybutów UNESCO. Park jest pod ochroną Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, a to wszystko oznacza, że mamy pewne zobowiązania. Czyli jeżeli planujemy rewitalizację parku, a takie plany mamy od kilku lat co najmniej, to musimy to zrobić bardzo starannie, zgodnie z zasadami, musimy mieć akceptację konserwatora zabytków. To oznacza, że my tego nie możemy zrobić. Dzisiaj planujemy, jutro robimy, tak? To musi być zrobione porządnie, z namysłem. I od kilku lat Urząd Miejski stara się zdobyć fundusze na taką kompleksową rewitalizację parku. Niestety nam się to nie udaje, między innymi dlatego, że te projekty są na inne obiekty. Staraliśmy się wpisać w te reguły konkursu. Nie udało nam się, konkursy są bardziej wymagające w innych dziedzinach niż nam na niej zależy. Dlatego szukamy kolejnych źródeł. Wydaje nam się, że takie źródła znaleźliśmy, ale to wymaga teraz rozmów, ustaleń, po to, żebyśmy dostali pieniądze, nie małe pieniądze, na zrewitalizowanie parku. Zrewitalizowanie parku to oznacza między innymi wyremontowanie tej muszli, a wyremontowanie muszli oznacza nie tylko odczyszczenie jej, poprawienie tynków. To oznacza całą kanalizację, całą infrastrukturę, która jest pod spodem i która powoduje, ta zniszczona infrastruktura, stara, źle zrobiona, że tam z tych pomieszczeń pod muszlą nie da się korzystać. Nie da się korzystać w dobrych warunkach i higienicznych.
Jaki koszt rewitalizacji?
Nie wiemy tego jeszcze, bo szacujemy je. W każdym razie to jest kilkadziesiąt milionów.
Kilkadziesiąt milionów za samą muszlę.
Park nie, muszle nie. Muszla mniej, ja mówię park.
No tak, plany są ambitne, jeżeli chodzi o rewitalizację całego parku. Niemniej jednak projekt już stoi od wielu lat, od kilku lat już ten projekt jest w miejscu. Tam w tym projekcie można nawet zobaczyć, że górka saneczkowa będzie dostosowana. A czy nie myśleliście, żeby to zrobić etapami? Najpierw zrobić na przykład muszlę.
Po pierwsze tak, to znowu park, atrybut UNESCO, pan pod ochroną konserwatora zabytków. To narzuca na nas pewne zobowiązania. Tak, to po pierwsze. Po drugie, proszę pamiętać, że jeżeli odremontujemy jedno miejsce, to wtedy będzie bardziej widać, że te kolejne są w złym stanie. Dlatego chcieliśmy zrobić to kompleksowo, ale Po tym, jak nie udało nam się parę razy zdobyć funduszy, zmieniamy też sposób myślenia, więc szukamy też pieniędzy na elementy parku. Szukamy ich we wszystkich źródłach. Ministerialnych, unijnych, marszałkowskich. Rozmawiamy, jeździmy do ministerstw. No, wydaje mi się, że działań jest dużo. Szukamy też z różnych źródeł, i turystycznych, i kulturalnych, tak? Po to, żeby to zrobić i ruszyć.
Pani powiedziała, że nie modernizowaliście, rewitalizowaliście etapami z tego względu, że jeżeli zrobicie jedną rzecz, no to inne rzeczy będą wyglądały jeszcze gorzej, tak?
Będą wyglądać fatalnie, jakby to jest tak jak w domu. Odremontujemy jedną ścianę, to wtedy widzimy, że dwie kolejne są brudne. Oczywiście to nie jest powód. To nie jest powód tego, że nie chcieliśmy tego dzielić na etapy. Chcieliśmy zrobić całość, bo ten park jest w całości atrybutem UNESCO, a nie jego kawałki. Nie fontanny, nie muszla, nie górka, cały park. Więc chcieliśmy cały przywrócić do dawnej świetności. I stąd taki główny zamysł.
Tutaj pod muszlą koncertową, pod muszlą w Parku Miejskim jest lokal, którym swego czasu zarządzało miasto. Czy były oferty, czy były osoby, przedsiębiorcy, którzy chcieli wynająć ten lokal od miasta?
Od kilku lat ten obiekt nie nadaje się do tego, żeby tam się coś odbywało. Ostatni najemca tego lokalu, to jeszcze za czasów, kiedy miasto nim zarządzało, zrezygnował z niego, dlatego że warunki, które tam są pod spodem, były nieodpowiednie do prowadzenia działalności tam. Tam była restauracja, kawiarnia, Państwo to być może pamiętają. Natomiast przez to, że tam jest źle zrobiona kanalizacja, to nie są dobre warunki. Mimo tego, że kilka razy próbowaliśmy uszczelnić tutaj to podłoże, bo to jest jednocześnie dach tego lokalu na dole, nie udało nam się, cały czas to przeciekało. To tylko oznacza, że ta renowacja musi być kompleksowa, czyli również z tą kanalizacją na dole i tak też planujemy.
W którym roku ta restauracja tam działała?
O ile mnie pamięć nie myli, 2016 lub 2018 najemca skończył z nami umowę. Potem jeszcze tam się zaczynały jakieś podnajmy, ale tylko po to, żeby tam zrobić magazyny na bardzo krótki czas trwania imprez w parku. Miesiąc, dwa, na tak krótki okres. Natomiast lokal już nie nadawało się to do tego, żeby prowadzić tam działalność.
Ma pani może klucze? Chętnie bym pokazał mieszkańcom, jak tam wygląda, bo sam jestem ciekaw.
Nie, nie mam kluczy. Zarząd Nieruchomości Tarnogórskich gospodaruje tym lokalem.
Czyli do pana byłego wiceburmistrza Piotra Skrabaczewskiego dzwonić i może będzie szansa, żeby pokazać, co tam się znajduje.
Być może, nie wiem.
Będziemy próbować. Dziękuję pani bardzo.
Bardzo dziękuję.
Wchodzimy po kilku dniach od głośnej afery. Zobaczcie. Ściany są nadal popisane, aczkolwiek o, tu i tak dalej nie ma sensu co wchodzić, bo tu jest woda, ale nie ma śmieci. Zostało to posprzątane. A tutaj muszla została pomalowana również. Ale już ktoś sobie piłeczką odbijał i ubrudził górną część kopuły. A tu jest właśnie lokal, który kiedyś był wynajmowany. Była tutaj restauracja. Teraz zarządza tym ZNT.